Witajcie, kochani. Mam nadzieję, że macie się dobrze i dołączyliście do akcji Zostań w domu w walce z epidemią koronawirusa. Ja dzisiaj postanowiłam zrobić sobie Dzień Dziecka i występuję w piżamce. Nazywam się Margita Ślizowska, jestem aktorką, wokalistką, a także instruktorką nurkowania i pierwszej pomocy przedmedycznej. I dzisiaj chciałam Wam zaproponować, żebyśmy zrobili wspólny eksperyment. Czy dobrze myjemy ręce? Potrzebne nam będą rękawiczki lateksowe oraz farba. Sprawdzimy, czy prawidłowo myjemy ręce, czy wszystkie przestrzenie między palcami, na dłoniach wewnętrznych i zewnętrznych ich stronach są dobrze umyte. Uwaga i myjemy. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. trzydzieści sekund zajmuje dwa razy odśpiewanie Don't worry, be happy. Jak widzicie, te niebieskie, ta niebieska farba imituje potencjalną powierzchnię zagrożoną wirusem, a białe przestrzenie to miejsce, gdzie nie domyliśmy tego wirusa. Więc pamiętajmy, że tak myjemy ręce, żeby było dokładnie. I lecimy. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. That. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. O matko, jakie męczące to mycie rąk. Dobrze, słuchajcie. I ważna sprawa. Możemy od razu przećwiczyć zdjęcie potencjalnie zakażonych rękawiczek. Hyc. Ostrożnie. Hyc. Na lewą stronę. I bezpiecznie możemy wyrzucić. Trzymajcie się. Dziękuję za uwagę. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Wszystko będzie dobrze. Pa.